Witam Was, moi drodzy, witam Was w Osterley Park. Zostałam zaproszona dzisiaj na walentynkowo-przyjacielską kawę z Emilką. Emilka, pozdrawiam, dzięki za kawkę, była pyszna. Hmm, fajnie się tak spotkać z fajnymi ludźmi, no. Fajnie też jest być samemu, ale też fajnie się spotkać, <laughs> haha. No, mm, fajny jest ten park w ogóle. E, dzisiaj pogoda znowu dopisuje. Także tak, moi drodzy. Tam mamy... Co tam jest? Nie pamiętam. Nie pamiętam. Mm. Dzisiaj chciałam troszkę na temat mojej pracy. E, co mi daje ta praca? Praca ze starszymi ludźmi. To może być challenge, no naprawdę, challenge. Dobra. Dobra. <clears throat> Więc tak, jak już pewnie wiecie, mm, pracuję ze starszymi ludźmi. Opiekuję się nimi, jeżdżę od domu do domu. E, tak, mam wizyty tam u nich. Powiem wam, spełniam się w tej pracy, naprawdę. Praca mi się podoba. E, nie sądziłam w ogóle, kurczę, że ja mogłabym takie coś robić, że ja mogłabym się opiekować starszymi ludźmi, gdzie gdzieś tam w pewnym momencie mojego życia było, wiecie, że a, starsi ludzie, kurczę, że z niektórzy są zrzędliwi, że będą narzekać, te, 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 te. A tu się jednak okazało, że praca ze starszymi ludźmi, w ogóle ci starsi ludzie mogą coś dać mojemu życiu. Że ja naprawdę będę się cieszyć, pracując z nimi. Um, jeszcze wiecie, gdzieś tam zostało mi powiedziane, że żebym tego nie robiła, no bo będą mi zabierać moją energię, moją witalność. Więc ja się już na to na początku wykluczyłam. Powiedziałam sobie, że nie, że to tak nie będzie, że ja dalej będę mieć tą swoją energię, dalej będę, kurczę, mm, po prostu no, to ja mam tą moc, tak? Nie dam sobie zabrać swojej energii, swojej witalności. Po prostu się na to wykluczam i tyle, no. I także co mi daje ta praca z tymi ludźmi? Na pewno uczę się cierpliwości. Uczę się cierpliwości e, tym, że Na przykład jest taka kobietka, która ma demencję i co dosłownie co kilka sekund pyta się mnie, skąd jestem, e, gdzie mieszkam, czy mam dużo klientów jeszcze doby i tak wiecie, i tak po prostu powiedzmy wizyta trwa godzinę, ja tam zrobię, co mam zrobić i w międzyczasie odpowiadam na te wszystkie pytania, tak, no bo to jest pytanie, czy mieszkam daleko, no to ja odpowiadam, gdzie mieszkam. Za chwilę, czy mam jeszcze dużo klientów? No tak. Ja już po prostu później zmieniam sobie odpowiedzi, pyta się mnie, a gdzie rodzice mieszkają? No to odpowiadam. Za chwilę znowu się pyta, a gdzie ja mieszkam? No to ja znowu odpowiadam i naprawdę uczę się tej cierpliwości, yy, gdzie mi zawsze brakowało tej cierpliwości, gdzie było takie, że szybko na już, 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 gdzieś tam po prostu nie było, nie, nie miałam tej cierpliwości do ludzi, czy pamiętam kiedyś z moją przyjaciółką, yy, jeszcze jak pracowałyśmy razem, to jak zadawała mi pytania, ja po prostu już traciłam, traciłam cierpliwość i już, ale głupie pytanie i wiecie, i taka byłam już, po co mi w ogóle zadajesz takie pytania, a tutaj, tutaj się uczę tego, tak. Uczę się właśnie tego, że każdy jest inny, tak? I ja dużo o tym mówię, ale jak wiadomo, no, ja mogę o tym mówić, ale ja też jestem w tym procesie, tak? W tym, tym procesie tej nauki. Ale pięknie jest w ogóle. Musiałam to zrobić, musiałam się przecież rozkojarzyć i powiedzieć, jak jest pięknie. I jak słoneczko wychodzi i grzeje. Mm. No. To tyle na temat cierpliwości i tego właśnie, tej całej mojej nauki. I to jest, to jest proces, to jest naprawdę, to jest proces. To nie przychodzi od tak, że już tak, ja już jestem taka cierpliwa i ten, czasami mi się zdarza po prostu, że już muszę sobie, wiecie, wziąć kilka głębszych oddechów i przychodzi to takie zrozumienie, no. Ja to rozumiem, jest osoba, która ma właśnie tą demencję, że ona po prostu będzie mi zadawać te pytania i że ja za każdym razem, jak tam przyjeżdżam, za każdym razem słyszę te same pytania. Cierpliwości, cierpliwości. Akceptowania tego, co się dzieje. Tego, że tak już będzie. Sama to wybrałam, sama wybrałam sobie taką pracę. No ale nic nie dzieje się bez przyczyny, tak? Wszystko dzieje się po coś. Co mi jeszcze daje ta praca z ludźmi? Daje mi taką satysfakcję, że mm, te, te kobietki się cieszą z tego, że ja tam przyjeżdżam, tak? Że ja mogę sobie z nimi porozmawiać.
Że mogę im coś, mogę coś dla nich zrobić, że one czują, naprawdę, niektóre po prostu czują taką przeogromną wdzięczność i mi dziękują, dziękują za pomoc, za to, co robię, bo wiem, że robię też e, trochę więcej niż to, co inne dziewczyny. Sorki, to już gdzieś tam wspominałam, mm, że ja tam nie jestem po prostu dla pieniędzy, bo mogłabym być tym menadżerem w tej kafejce, zarabiać dużo więcej i po prostu pracować w pracy, gdzie wcale pracy, gdzie nie sprawia mi praca przyjemności, tak? A i znowu widzę tego samego ptaka. Ja! Ej, sorry, nie? Idziemy do niego. Widziałam go wtedy w parku. Czy ja go zobaczę? Sorki, sorki. Jest tutaj. Widzicie? To jest właśnie ten ptak, który ostatnio sobie latał i który ja mówiłam, że on jest taki fajny i co to za ptak? Ej, ptaszku, co ty jesteś za ptak? Wow! Gdzie jesteś? Zniknął mi, sorry. Patrzy się. <laughs> To jakiś mały sokół. Kurczę, nie wiem, nie znam się na nim. Nie wiem, czy go widzicie. Kurde. Tutaj jest. Sorki, nie? Ale po prostu ptaszek jest fajny. Zaraz się zgubię i kurczę, nie wiem, co będę... Ha! <laughs> Czuję się jak... O ja! Czuję, że go prześladuję. Szkoda, że nie mam dzwonka, bym mu pograła. Widzicie go? Co to za ptak? On tak pięknie lata. Ptaszku, oj. Chyba jednak nie chcę być kamerowanym. No nic. Wróćmy do normalnego obrazu. Aha. Witam was znowu. I także tak, moi drodzy. Oczywiście troszkę się znowu zgubiłam.
Ja na chwilę spauzuję, bo coś czuję, że może być nie tak z dźwiękiem. No, także wracając do tematu, że tak powiem, wracając do tematu, um, już mówiłam właśnie, że sprawia mi to taką radość, taką naprawdę, że ja, ja tam jestem i ja... Może to też jakieś coś właśnie takie z tymi moimi lękami, to znaczy lękami, z programami właśnie takiego, że ja się tam czuję doceniana. Gdzieś tam brakowało mi tego e, w moim życiu, kiedy byłam mała. E, nigdy jakoś nie czułam się zbytnio doceniania, doceniana, dowartościowana, że ja robiłam coś dobrze, że komuś coś się podobało. Bo u mnie w domu, to już też wspominałam, zazwyczaj było takie e, skupianie się na tych moich wadach, tak, że ja jestem taka, śmaka i owaka, no ale nieważne. A tutaj się czuję taka, że te panie naprawdę są szczęśliwe i, i one mi dziękują za to, co ja robię, co jeszcze dodaje mi skrzydeł i ja jeszcze bardziej chcę po prostu robić tam dla nich to i jak przychodzę, jak do nich przychodzę i one tylko po prostu e, chcą, żebym ja znowu wróciła. No, to jest też fajne. Później mm, uczę się też tego, że niektóre te panie są po prostu bardzo narzekają, tak, bardzo narzekają na to swoje życie i dużo, dużo jest, dużo jest obserwacji, dużo jest właśnie takiego e, tam widzę pieski, sorry. Mm, dużo jest tej obserwacji tych różnych pań takich, jak, jakie one mają życie, jak, jak na przykład ile mają nie tyle problemów, ale w jakim są stanie teraz, tak? Czy mają tą demencję, czy mają e, coś na przykład mm, jakiegoś garba, no wiecie, takie po prostu, co mają starsi ludzie. I widzę też po tym, jak oni się zachowują, jakimi są ludźmi i co w ich życiu się przydarza takiego. Zauważyłam też taką rzecz, że wszystkie te panie, które są takie uśmiechnięte, które widać, że po prostu się cieszą i opowiadają jakieś tam historie i mają ten uśmiech na twarzy i nie mówią o tym, a kurczę, ale mi tam coś w nodze pyka, szczela, to mają na przykład po dziewięćdziesiąt kilka lat i jeszcze same sobie, nie wiem, chodzą, robią sobie śniadanie, obiady, czy tam cokolwiek. Są po prostu independent, są jeszcze wy-, samodzielne, tak, no, są samodzielne. A na przykład te panie, które tak bardzo narzekają i skupiają się na tych, kurczę, swoich dolegliwościach, czy wracają bardzo do przeszłości, to mają po na przykład siedemdziesiąt lat i już tam, wiecie, no, nie jest zbyt przyjemnie z nimi.
To też sobie stwierdzam, że jednak to, jak, jakie my mamy nastawienie do życia mm, i to, czy jesteśmy naprawdę pozytywni, nie skupiamy się na tych negatywach i nie narzekamy, to też ma dużo na rzeczy, bo ja mogę to zauważyć, patrząc na kondycję i na zdrowie tych wszystkich babć. Jedną taką panię, panią spotkałam, ona ma chyba dziewięćdziesiąt trzy lata, nie jeżdżę do niej zbyt często. Jedyne, po co do niej się jeździ, to żeby ściągnąć jej takie rajtuzy. Nie, nie tyle rajtuzy, ale takie podkolanówki, które są naprawdę mega ciasne. To ty jeździsz po to do tej pani, po to się jeździ, żeby jej pomóc. Kobietka po prostu jest, jest niesamowita. Ma, no, naprawdę. Spytałam się jej o jej sekret. Um, jak to jest, że ona dalej jest taka witalna i co robiła w swoim życiu, więc ona mi powiedziała, że tam właśnie e, zdrowo się odżywiała, starała się przynajmniej, wiadomo, starała się zdrowo odżywiać, no i miała tą aktywność fizyczną, że ona mm, jeździła na koniach, gdzieś tam zawsze była aktywna, no i to później, to, to wszystko wychodzi, tak, to wychodzi na starsze lata. Mm, to jacy my byliśmy za młodu, jak o siebie dbaliśmy, o to nasze ciałko, jaką mieliśmy aktywność fizyczną, to wyjdzie prędzej czy później, kochani, to wyjdzie. I lepiej za młodu po prostu już zacząć dbać o to, a nie mówić, że a, kurczę, nic się nie dzieje, mam tam trzydzieści kilka lat, jestem dalej zdrowy, mogę jeść co popadnie, no bo nie ma tych efektów jeszcze. Ale te efekty przyjdą na starsze lata. I w wieku pięćdziesięciu, no może nie pięćdziesięciu, ale w wieku sześćdziesięciu, siedemdziesięciu lat mm, wieje, wieje. Będziemy po prostu, wykluczam się na to, e, niedołężni, kurczę, nie będziemy sobie, nie będę o tym mówić. No, wie, wiecie jak jest, wiecie jak jest i co może się zdarzyć. Także to się też uczę tego, mm, żeby dbać o te swoje zdrowie, no naprawdę, żeby dbać o siebie, bo to na starsze lata wyjdzie. Pamiętam, zawsze mama mówiła, jak byłam, miałam ile tam, siedemnaście lat i lubiłam sobie chodzić w takich krótkich kurteczkach, brzuch na wierzchu, plecy na wierzchu i mama zawsze mówiła, żebym, kurczę, nie chodziła jak ubrana jak ficek. <laughs> Właśnie tak mówiła, bo no bo to wyjdzie na starsze lata, tak? Będę mieć problemy z nerkami, e, mnie przewieje, trete, tete i nigdy się nie słuchało tego, no bo wiadomo, jak jesteśmy młodzi, gdzie ja miałam iść? Tam. Jak jesteśmy młodzi, to nie, nie, nie słuchamy tego. No ale wiadomo, im jesteśmy starsi, to tym bardziej coś tam do nas dociera, tak? Więc ja już jako Jak po trzydziestce, no to już, już wiem, tak. Teraz widzicie, słoneczko świeci, ale ja mam ciepły szaliczek, czapeczkę, kurtka ok, jestem, mam rajtuzy, tak, rajtuzy, ciepłe buty, ciepłe skarpety. Mogę sobie chodzić po tym terenie pięknym. No. Co mi jeszcze daje praca z ludźmi? Hmm. Niech no się zastanowię. Satysfakcję, cierpliwości się uczę, obserwacji, tak, obserwacji tych ludzi, jakie mają życie. Czego ja się jeszcze uczę? Hmm. Hmm. Chyba to tyle. Haha. Chyba tyle, moi drodzy, co mi to daje ta praca. Ale jestem, no, jestem zadowolona z pracy, naprawdę. Jestem zadowolona. Mogę powiedzieć, na ten moment się spełniam. Już sobie tak ustawiłam. Wiadomo, początki były jakie były. Zazwyczaj jak się jest nowym w pracy, no to nie ma się jeszcze tego, co by się chciało, tak nie? No ja już pracuję tam cztery miesiące chyba. Kiedy ja zaczęłam? W listopadzie. Grudzień, styczeń, luty. Uff, już luty. No to już tak sobie wszystko ustawiłam, że po prostu pracuję tylko cztery dni. Trzy dni mam wolne, to jest takie fajne. A, zarąbiaste to jest. No, no i jest coraz lepiej, tak? Już coraz, coraz bardziej się przyzwyczajam do tej pracy. Przyzwyczajenie, no. Ale akceptuję to wszystko, no. Otwiera mi się też dużo, se- otwiera mi się serce w nie, przy niektórych, z niektórymi paniami. Czuję, jak tam czakra serca jest otwarta i po prostu ja przyjmuję tą miłość, którą one, one dają. Ja daję im swoją miłość, daję im opiekę. No i tak się uzupełniamy. Jest tak właśnie na, na przestrzeni serca. No, no a z niektórymi paniami, no to po prostu to serce się zamyka. Tak, uuu, tam idziemy. Żeby nie było, po prostu można powiedzieć, że przychodzę tam do niektórych pań, po prostu przychodzę, żeby odklepać, że tak powiem. Odklepać pracę, żeby po prostu zrobić, co mam zrobić i już wyjść, no bo ten nie zawsze jest tak, jakby się chciało, ale to też trzeba zaakceptować. Tak, pokażę wam błotko, błotko, ale drzewo. Ha! Zobaczcie. Łahaha! Pięknie, co?
Kocham naturę, naprawdę kocham naturę. Ile razy ja to jeszcze powiem? No pewnie dużo. Kocham naturę i to piękne, co mnie otacza. Wszystko jest. O, najlepsze. No, myślę, że będę się już zbierać pomału. To chyba tyle, no. Też w sumie taki niespodziewany filmik. Chciałam wam pokazać przy okazji ten parczek. E, bo tutaj jeszcze was nie było. Jest dużo większy. No, ale już wychodzę do bramy. Gdzie jest brama? Także tak, moi drodzy. Mm, to chyba tyle na temat tego, co mi daje praca ze starszymi ludźmi. Najbardziej to się, no to, to ta cierpliwość, no najbardziej to się uczę tej cierpliwości, bo myślę, że to jest coś, co jest potrzebne mojemu życiu teraz. Mm, bo z tym zawsze u mnie gdzieś tam było takie na szybko już, nie było tej cierpliwości, czy czasami zdarza mi się, jak tam jest brama, jak jadę na przykład na rowerze czy coś i autobus jedzie przede mną i on tak wolno jedzie, nie? I mi tam już gdzieś się włącza to moje ciało bolesne gdzieś tam rusz się, nie? Takie, takie właśnie ta niecierpliwość taka, że kurczę, bym już, już, już chciała jak najszybciej, żeby no, nie, nie, nie akceptuję tego tak do końca, można powiedzieć, ale błotko. Tej, ta, ta, taką, ta moja niecierpliwość się mi uaktywnia gdzieś. No i to myślę, że to właśnie ze starszymi ludźmi to mi dużo daje. No, zobaczymy, jak długo będę kontynuować tą pracę. No na razie po prostu robię tą pracę, jest okej. Ech, bo jak wiadomo, trzeba zarabiać. Trzeba zarabiać i być w tym systemie póki co, jak się nie robi tego, co się kocha. No, ale ważne, żeby chociaż lubić to, co się robić, to, co się lubi i co nam sprawia przyjemność, bo kurczę, bycie w pracy, która nie sprawia nam przyjemności, to w ogóle nie jest życie. To ja sobie tego nie wyobrażam, wiecie, być w pracy, gdzie zero przyjemności. Tu wam też pokażę jeziorko.
No. Fajny parczek. Fajnie jest tutaj. No, ale nic. Idziemy już w stronę domku. Także to tyle, kochani. Taki w sumie znowu filmik o wszystkim i o niczym. O pracy. No, to nic. Życzę wam pięknego dnia. I tak, niech wam świeci słoneczko. Do usłyszenia, moi drodzy. Pa!